Witam na kanale Wiadomości, gdzie codziennie przedstawiane są najważniejsze informacje z kraju i ze świata, więc jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji, a w dzisiejszym odcinku m.in. Rezydencja Putina zrównana z ziemią, o co chodzi? Potężny atak na Krym, mamy nagrania. Ukraina oddaliła się od NATO, deklaracja premiera Słowacji. W jednym z ostatnich odcinków przytaczaliśmy słowa szefa Sztabu Generalnego Wiesława Kukuły, który podczas spotkania ze studentami jasno stwierdził, że Polskę czeka wojna. Wypowiedź ta wywołała sporo reakcji, m.in. byłego premiera Leszka Millera, który otwarcie skrytykował słowa generała, twierdząc, że jego narracja powinna polegać bardziej na uspokajaniu społeczeństwa, aniżeli na straszeniu. Miller w rozmowie z Bogdanem Rymanowskim stwierdził także, że żadnej wojny w Polsce nie będzie.
Ja się z tym całkowicie zgadzam. Panu Kukule się wszystko pomyliło. On powinien informować obywateli Rzeczypospolitej, że jesteśmy tak przygotowani, że nikt nas nie jest w stanie zaatakować, bo każdy się będzie bał. Taką dysponujemy siłą odstraszania, a poza tym jesteśmy w NATO. Coraz więcej Polaków ucieka z Polski, na przykład do Portugalii czy do Hiszpanii i coraz więcej inwestorów wycofuje się z Polski. Nikt nie chce być w kraju, w którym będzie toczył wojnę.
Były premier zaznaczył też, że generał po swoich słowach powinien podać się do dymisji.
To jest generał czterokrotnie awansowany przez pisowski Trójkąt Bermudzki, czyli Macierewicza, Błaszczaka i Dudę. I Duda się nigdy nie zgodzi na to, żeby go odwołać. Ale gdyby pan Kukuła chciał zrobić coś dobrego, to powinien się zdymisjonować sam.
Leszek Miller podsunął też taką tezę, że niektórzy polscy politycy celowo znieważają NATO.
Ale wie pan co, ja odnoszę wrażenie już od dłuższego czasu, że jest w Polsce grupa polityków i wojskowych, którzy chcą obniżyć znaczenie NATO. To znaczy zachowują się tak i mówią takie rzeczy, jakby NATO było jakimś papierowym tygrysem do niczego niezdolnym.
W nocy z niedzieli na poniedziałek siły ukraińskie przeprowadziły atak na skład ropy na Krymie. Według doniesień celem był Marine Oil Terminal, największy port przeładunkowy ropy na półwyspie. Port handlowy Teodozja jest otwarty dla statków przez cały rok i może świadczyć usługi w zakresie obsługi szerokiej gamy ładunków. Jest zmechanizowany i posiada sieć linii kolejowych, napisał Anton Geraszczenko. W mediach pojawiły się zdjęcia i nagrania, na których widać ogromne eksplozje oraz kłęby dymu unoszące się nad Teodozją, czyli miastem na południowo-wschodnim wybrzeżu Krymu. Rosjanie z kolei zaatakowali w nocy Charków i Kijów. Charków został ostrzelony z dział przeciwlotniczych, a według informacji podanych przez Ukraińską Prawdę 3 osoby zostały ranne. Co więcej, wśród ostrzelanych obiektów znalazł się m.in. prywatny dom.
Co więcej, oprócz Krymu zaatakowano także Moskwę, ponieważ, jak informuje portal Nexta, Wyższa Szkoła Dowodzenia Bronią Pancerną w obwodzie moskiewskim została zaatakowana przez drona. Portal podaje, że okoliczni mieszkańcy twierdzą, iż słyszeli eksplozje i odgłosy podobne do wystrzałów, podczas gdy rosyjskie media spekulują, że pożar rozpoczął się po ataku z wykorzystaniem właśnie bezzałogowca. Dodano także, że w okolicy znajduje się strzelnica i stacja benzynowa. Dziennikarze projektu Fari Daily, opierając się na swoich źródłach, twierdzą, że Kreml nie wierzy już w możliwość negocjacji między Kijowem a Moskwą, dodając, iż w rosyjskiej elicie nie ma już prawie żadnych zwolenników rozmów pokojowych. Okazuje się, że Putin musi handlować rosyjską ziemią, Kurskiem w zamian za Donbas, Ługańsk, Zaporoże i Chersoń. Oczywiście nie chce tego robić. Obecnie reakcja Putina i jego otoczenia jest następująca. Żadnych negocjacji, dopóki nie uda nam się wypchnąć ukraińskiej armii z terytorium Rosji, cytuje dziennikarzy Anton Geraszczenko. Ostatnio znowu głośno zrobiło się o zbrodni wołyńskiej ze względu na ruch ze strony Ukrainy. Teraz, jak przekazuje Bogdan Rymanowski, szef ukraińskiego IPN-u poprosił rząd w Kijowie o 1 000 000 hrywien, czyli około 95 tysięcy złotych, na prace poszukiwawcze i ekshumacyjne. Były premier Leszek Miller skomentował tę informację, twierdząc, że jest to jawne naigrywanie się z Polaków.
Proszę pana, to jest oświadczenie obraźliwe dla rodzin ofiar Wołynia i dla rządu polskiego.
Dlaczego?
Dlatego, że w tym oświadczeniu między innymi stwierdza się, że Polacy mogą być obserwatorami, to znaczy, rozumiem, członkowie rodzin okrutnie zamordowanych i to w drodze wyjątku oczywiście. To tak jakby na miejsce zbrodni wysłać bandytę i pozwolić mu, aby on decydował, jakie dowody są właściwe, a jakie dowody są niewłaściwe. To jest naigrywanie się z Polski i szkoda, że polskie władze oficjalnie nie zajęły w tej sprawie stanowiska.
Były premier zaznaczył także, że nie liczy na żaden przełom w sprawie Wołynia i w najbliższym czasie nic się nie zmieni.
Ukraińcy według mnie przy tej władzy nie zdecydują się na żaden taki gest otwarcia, dlatego że oni się boją reakcji międzynarodowej. Bo niech pan sobie wyobrazi, zaczynają się te ekshumacje, otwiera się te doły śmierci i co tam się widzi? Tam się widzi szkielety głównie kobiet, dzieci, poprzetrącane łomami, widłami i tak dalej, i tak dalej. I ten widok idzie w świat.
To jest widok, który dla Ukrainy byłby strasznie dewastujący.
Miller wskazał też na inny problem Ukrainy dotyczący faktu, że ukraińscy zbrodniarze są gloryfikowani za naszą wschodnią granicą.
Problem z naszymi sąsiadami nie wynika tylko z nierozliczonego Wołynia, ale także z tego, co nie robią dziś. A może nawet przede wszystkim z tego, co robią dziś. A dziś z ich woli mordercy stają się bohaterami. Ci, którzy wydawali zbrodnicze rozkazy o czystkach etnicznych, mają dzisiaj pomniki, mają dzisiaj ulice. I to jest problem, który będzie zdecydowanie przeszkadzał Ukrainie w wejściu do Unii Europejskiej.
Premier Słowacji Robert Fico w wywiadzie telewizyjnym stwierdził, że coraz częściej docierają do niego informacje o możliwych kompromisowych rozwiązaniach między Ukrainą a Rosją w kwestii zakończenia wojny. Gra się słowem NATO, rezultatem mogłoby być, że Ukraina będzie częścią NATO, dostanie jakąś gwarancję bezpieczeństwa, a jednocześnie Rosja będzie miała wpływ na pewnych terytoriach, mówił Fico, dodając, że członkostwo w NATO musi zostać ratyfikowane przez wszystkie kraje sojuszu. Dopóki jestem premierem Republiki Słowackiej, będę tak kierować posłami, nad którymi mam kontrolę polityczną, jako przewodniczący partii, aby nigdy nie zgodzili się na członkostwo Ukrainy w NATO, zaznaczył szef słowackiego rządu. Fico zaznaczył też, że jego stanowisko jest jawne zarówno dla polityków ze Stanów Zjednoczonych, jak i z Ukrainy. Dodał również, że ponownie przekaże je premierowi Ukrainy Denysowi Szmyhalowi podczas wspólnego posiedzenia rządów Słowacji i Ukrainy, zaznaczając przy tym, że cały czas opowiada się za członkostwem Ukrainy w Unii Europejskiej. Co ciekawe, międzynarodowi eksperci coraz częściej rozważają scenariusz, w którym Ukraina dołączyłaby do NATO na wzór Republiki Federalnej Niemiec z 1955 roku. Oznaczałoby to, że do sojuszu przystąpiła jedynie część kraju kontrolowana przez Kijów. Co więcej, Financial Times informował ostatnio, że zarówno zachodni dyplomaci, jak i ukraińscy urzędnicy dochodzą do wniosku, iż istotne gwarancje bezpieczeństwa mogłyby stanowić fundament negocjowanego porozumienia. Ukraiński wywiad obronny donosi, że trałowiec Obuchow rosyjskiej floty bałtyckiej został unieruchomiony w wyniku udanej operacji. Okręt ten stacjonował w mieście Bałtijsk i miał udać się na służbę bojową, jednak doznał poważnych uszkodzeń z powodu tajemniczego pojawienia się dziury w rurze gazowej, co doprowadziło do przedostania się wody do silnika. Jak czytamy w ukraińskich mediach, teraz czeka go długa naprawa, co będzie problemem dla Rosji, ponieważ silniki te są ciężko dostępne. Co ciekawe, Obuchow jest drugim rosyjskim okrętem floty bałtyckiej, który został uszkodzony w ciągu ostatnich 6 miesięcy.
Dziennikarze serwisu śledczego Projekt twierdzą, że rezydencja Władimira Putina w Soczi została zburzona. Niezależnym reporterem udało się zdobyć zdjęcie satelitarne przedstawiające posiadłość przywódcy Kremla. Co więcej, według ustaleń projektu Putin nie odwiedzał Soczi od 7 miesięcy, mimo że wcześniej regularnie spędzał tam dużo czasu. Putin zdemolował swoją ulubioną rezydencję w Soczi, bo bał się latać. Zaczął bać się o swoje życie po atakach dronów na cele w mieście, piszą dziennikarze projektu. Dziennikarze projektu uzyskali również dostęp do zdjęć satelitarnych rezydencji, po analizie których stwierdzono, że główny budynek Boczarow-Ruczaj został zburzony. Rozbiórka omawianego budynku miała rozpocząć się w lutym tego roku, a skończyć w marcu. Obecnie na terenie rezydencji znajduje się dół, wokół którego pracuje sprzęt budowlany. Nie podano powodu rozbiórki budynku, piszą dziennikarze. Zgodnie z informacjami portalu Politico, przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen planuje wywierać nacisk na państwa członkowskie poprzez stawianie rygorystycznych warunków, aby wprowadziły kluczowe reformy gospodarcze, jeśli chcą uzyskać dostęp do ponad biliona euro z kolejnego wieloletniego budżetu Unii Europejskiej. Urzędnicy budżetowi Komisji Europejskiej przedstawili w nieformalnym dokumencie coraz większe przeszkody, które kraje unijne będą musiały przejść, aby uzyskać gotówkę w kolejnym planie budżetowym. Głównym pomysłem jest to, że Bruksela nałoży znacznie bardziej rygorystyczne warunki niż w poprzednich budżetach, czytamy w Politico. Około 530 programów obowiązujących obecnie w każdym kraju unijnym zostanie zintegrowanych w jedną krajową pulę środków, która będzie określać wydatki w różnych sektorach, od dotacji dla rolnictwa po mieszkalnictwo socjalne. W dokumencie stwierdzono, że kraje będą musiały zająć się kwestią nierówności płci, np. różnicami w wynagrodzeniach dla kobiet i mężczyzn, aby otrzymać pieniądze na mieszkalnictwo socjalne lub promować rolnictwo ekologiczne, aby uzyskać dostęp do finansowania rolnictwa. Posunięcie to prawdopodobnie wywoła sprzeciw wśród rolników, którzy polegają na dotacjach unijnych, wskazuje portal. Najważniejszą zmianą w obowiązujących przepisach jest to, że państwa członkowskie otrzymają fundusze tylko pod warunkiem przeprowadzenia reform preferowanych przez Brukselę. Dokument zakłada jednak utworzenie doraźnej grupy sterującej, która będzie odpowiedzialna za proces budżetowy. Grupa ta zostanie powołana przez Ursulę von der Leyen, a w jej skład wejdą przedstawiciele Departamentu Budżetowego Komisji Europejskiej oraz Sekretariatu Generalnego, działającego bezpośrednio pod okiem przewodniczącej. Z kolei wiceszefowie oraz inne departamenty będą mogły brać udział w pracach grupy jako goście. Dziwne zdarzenia miały miejsce w nocy w Moskwie, gdzie mieszkańcy zarejestrowali kilka kolumn karetek i policji pędzących w stronę Kremla. Według jednego z użytkowników X były to 3 kolumny. Jak wiadomo, takie sytuacje raczej nigdy nie zwiastowały niczego dobrego dla Rosji. Sytuację zrelacjonował też Jason J. Smart, czyli korespondent Kyiv Post, który napisał: Na Kreml pilnie zmierzają kolumny z policją i karetkami pogotowia. Przechodnie rejestrują już trzecią kolumnę takich pojazdów. Czy coś się stało na Kremlu? Napisał dziennikarz, powołując się na rosyjskiego Telegrama. Dziennikarz wysnuł także życzenie, że to oznacza nagły koniec rosyjskiego dyktatora. Mało prawdopodobne, ale mam nadzieję, że zbrodniarz wojenny kopnął w kalendarz, napisał Jason Smart. Warto dodać, że Władimir Putin miał też wczoraj 72. urodziny. Jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, zachęcam do polubienia tego filmu i subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.